Brać pieniądze z zusu, czy się odwoływać i walczyć o, o większe świadczenie wspierające? Co byście zrobili na miejscu kobiety, która zadzwoniła do mnie, która opiekuje się osiemdziesięciosześcioletnim ojcem, demencja starcza i Parkinson. No już taki zaawansowany. Moja pierwsza myśl, otrzymałem to, te, tą informację, odwoływać się, ponieważ ma drogę prostą, żeby świadczenie wspierające osiągnęło maksymalną wartość. Ale podczas rozmowy okazało się, że ona się boi jednego. Jej ojciec choruje na serce i może się wydarzyć taka sytuacja, że w trakcie odwołania on po prostu umrze. No i co się stanie? Mimo że przyznali punktację, a pismo nie zostało wysłane do ZUS z prośbą o wypłatę świadczenia wspierającego, czy te pieniądze przepadają, czy nie? Co wy byście zrobili na, na jej miejscu? Ryzykowali? Doszła do takiego wniosku, tak uradziliśmy wspólnie, że może jednak rzeczywiście wziąć to, co dają, ponieważ może być komplikacja, ponieważ tata jej może umrzeć, a później ewentualnie po jakimś czasie, no właśnie po jakim czasie, poprosić o zwołanie następnej komisji, żeby uzyskać powyżej dziewięćdziesięciu pięciu punktów i zainkasować maksymalną ilość gotówki, która uważam, że się należy. Jak to mówią, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Co wy byście zrobili, co wy byście zasugerowali?